That's cool.
Welcome back for
Bez dwóch zdań dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie najżywszym rokiem dla FNAFa od chyba zawsze. Nie tak dawno dostaliśmy trailer do wyczekiwanego od ośmiu lat filmu FNAF, który ukaże się w październiku tego roku. Tydzień temu dostaliśmy również długo wyczekiwany trailer do Ruin, który wyjdzie w lipcu. Gdzieś na horyzoncie powoli ukazuje się FNAF Plus w ramach Fazbear Fanverse Initiative i według wielu również będzie miał swoją premierę w tym roku. Steel Wool jednak uznało, że to za mało i również na ten rok zapowiedzieli kolejnego FNAFa. Nie zapominajmy, że jeszcze w tym roku gdzieś pod koniec Springtrap ucieknie z domu strachów. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie najnowszy trailer od Steel Wool, tym razem nie do dodatku Ruin, a do kolejnej gry V R. Zapraszam do oglądania. dwudziestego czwartego maja odbyło się PlayStation Showcase. W trakcie streama ukazały się trailery do masy nadchodzących produkcji, które ukażą się na playkach. Jako że niedawno zostało zapowiedziane Ruin, które jako dodatek do Security Breacha pojawi się również na konsolę PlayStation, naturalnym było dla wszystkich, że coś w trakcie streama spod szyldu FNAFa zobaczymy. Nikt raczej nie spodziewał się, że zamiast dobrze nam już znanego traileru albo jakiegoś drugiego traileru, ale również skierowanego do Ruin, dostaniemy zapowiedź kolejnego FNAFa. Informacja ta jest bardzo pocieszna, bo w drugiej połowie tego roku dosłownie ciężko będzie nadążyć nad wszystkim nowym, co będzie związane z FNAFem. Ciężko powiedzieć, czy taka aktywność to jakaś rekompensata za prawie dwa lata przerwy między FNAFami i rokiem czekania na Ruin, czy może jest to związane z rokiem, który jest dość charakterystyczny dla fabuły FNAFa, czy może jest to zwykły zbieg okoliczności i to wszystko nie ma za sobą jakiejś głębszej historii. Zacznijmy może od obejrzenia tego traileru. Jest tak samo krótki jak trailer do Ruin, ale zdecydowanie mniej treściwy.
Welcome back for another week of career fulfillment and minimal social interaction. We know how challenging it can be to find a place where you feel that you truly belong, and to find a job that treats you mostly with respect and only infrequently with contempt. For that reason, we are excited to inform you that you did an adequate enough job the first time around to have you back. Also, there were no other applicants. So strap yourself in and get motivated to an appropriate degree. 'Cause you ain't seen nothing yet.
Jeżeli chodzi o jakąś głęboką analizę, to nie ma co tutaj się za bardzo rozwodzić. W kwestii tego, co słyszymy, nie można powiedzieć za dużo, po prostu Hand Unit mówi coś, co równie dobrze mógłby powiedzieć w oryginalnym FNAFie Sister Location. Zapewne jest to wstęp do fabuły, ale z jego słów nie da się zbytnio wywnioskować jakichś konkretów. Cały trailer to zjeżdżanie windą znaną nam z Sister Location. Nasza postać się rozgląda, I to wszystko. Nazwa gry, czyli FNAF Help Wanted dwa, przybliżona data premiery i zremakeowany jumpscare Ballory. Wszystko wskazuje na to, że Sister Location będzie motywem przewodnim nadchodzącej gry. W pierwszym V R z Sister Location mieliśmy jedynie zaciągnięte postacie lub poziomy wyglądające jak wyciągnięte z tej gry typu Vent Repair. Samego w sobie FNAFa S L na V R nie dostaliśmy i to będzie z pewnością jeden z wielu nowych trybów, jakie będzie można ograć. Mówię jeden z wielu, bo jak dowiadujemy się ze strony Sony, FNAF Help Wanted dwa ma zawierać dużo nowych trybów i lokacji ze starymi, jak i nowymi twarzami. Ciężko powiedzieć, czy pojawią się tu jakieś twarze z Security Breacha, czy może nawet całe poziomy. Nie byłbym tego taki pewien, no ale kto wie. Z tego, na co można jeszcze zwrócić uwagę na trailerze, to komputerek, nad którym się zastanawiałem a propos traileru do Ruin. Możliwe, że jest to mały znak, że coś z Security Breach również dostaniemy, ale moim zdaniem bardziej tu pasuje, że jest to zwykły easter egg. Steel Wool ostatnio lubi trollować ludzi chociażby przez dwa bardzo istotne trailery, które wyszły bez najmniejszych zapowiedzi, więc i tym razem zakładam, że jest to jakiś mały troll. Ciekawy jestem, jak gra będzie osadzona fabularnie. Twórcy delikatnie sugerują, że gra również będzie miała swoją fabułę, a to oznacza, że trzeba ją jakoś chronologicznie umieścić. Tylko teraz pytanie: gdzie? Zakładam, że fabuła drugiego Help Wanted będzie podobna do pierwszego, w sensie, że też będziemy beta testerami gry V R na podstawie historii pizzerii Freddy'ego Fazbeara. Pytanie tylko, na jakim etapie rozwoju gry będziemy się znajdować w grze, jakkolwiek dziwnie to nie brzmi. Czy będzie to prequel pokazujący na przykład gry, które zostały odrzucone przez Silver Parasol, czy może rozwinięcie gry, którą już widzieliśmy w pierwszym Help Wanted. Tutaj jednak pojawia się lekki problem. Fabułę, jaką opowiada Help Wanted, można podzielić na wątek z Aftonem i wątek z beta testami gry. Te wątki się ze sobą oczywiście krzyżują. Wątek Aftona mamy kontynuowany w Security Breachu, natomiast wątek z beta testami został bez większej odpowiedzi na pytanie. Jeżeli gra ma zawierać wątek Aftona, to musi być albo prequelem pokazującym na przykład losy Jeremiego, którego historię znamy wyłącznie z kaset, albo musi być kontynuacją Security Breacha, w co nie chce mi się wierzyć, że z świata wirtualnego wróciliśmy do rzeczywistości i z powrotem wracamy do świata wirtualnego. Może się też okazać, że fabuły będzie niewiele i będzie się ograniczać tylko do domknięcia wątku z tym, co się finalnie stało z tą testowaną przez nas grą. Niewykluczone też, że gra nie będzie miała żadnej fabuły, a te słowa odnoszą się wyłącznie do fabuły, jaką przedstawiać będzie jeden z trybów, czyli Sister Location. Martwię się również o datę, bo mam wrażenie, że twórcy popełniają ten sam błąd co przy FNAFie Security Breach, czyli już na start dają sobie mocno ograniczony czas. Gra została zapowiedziana na późny dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, czyli twórcy mają około pół roku, żeby się z tego wywiązać. To by oznaczało, że musieli nad tym pracować równolegle z Ruin, a z tego, co pisali, to Ruin było ich priorytetem. Obawiam się przez to, że Help Wanted dwa nie jest jeszcze grą, która za niedługo powinna się ukazać i potrzebuje trochę więcej czasu na przygotowania, a twórcy już z góry narzucili sobie czas do końca roku, co jak historia pokazała, może się skończyć nie najlepiej. Jest też wiele głosów odnośnie tego, czy gra będzie ekskluzywem dla PlayStation, czy może będzie to kolejny pełnoprawny FNAF. Szczerze wątpię, że Steel Wool wypuszczałoby jakiegokolwiek FNAFa wyłącznie na konkretne platformy, więc nie martwię się, że na kompie nie będzie można w to zagrać. Zakładam, że będzie to jak z pierwszym Help Wanted, czyli najlepiej przechodzić mając V R, ale bez niego też można sobie poradzić. Nie tak dawno miałem w planach nagrać film komentujący ciszę w fandomie i to, że ludzie trzymają się cały czas tematu filmu FNAF. Jak się okazuje, jest to już nieaktualne i za moment ciężko będzie się wyrobić ze wszystkimi tematami do omówienia. Wakacje pewnie będą żyły D L C, początek roku szkolnego filmem, a okolice świąt i końcówki roku kolejnym FNAFem. Jeszcze gdzieś po drodze całkiem Podobne wbije się czołgiem FNAF Plus. Pozostaje nam zatem poczekać, aż ta maszyna ruszy. Z mojej strony to wszystko, mam nadzieję, że film wam się spodobał, jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Dzięki, cześć i na razie.